Nie, Nie! To się nie stało. To się nie mogło tak skończyć. I to jest zestaw, z jakim można by sobie trochę pograć, no? Co się nie jest tego jakoś dużo, ale... Ale coś można za to zraj zrajdować chyba, nie? Tak mi się wydaje. miałem parasolki, no. Czasami zastanawiam się, jakim cudem ta baza jeszcze żyje, i nigdy dosłownie nikt, a nikt jej nie zrajdował. Nie, no ale tak kitu, to nawet nie jest jakiś wielki potężny kolor, kolor, kolos. Prawda, ma pokoje jeden na jeden, ale naprawdę, że totalnie nikt tego nie dotknął, jestem w szoku. Wiele czasu nas tu nie było, miesiąc ponad. Ogólnie to moje przyjście na ten Washington było takie totalnie losowe i bez większego planu. Zobaczyłem po prostu, że jest dużo ludzi na serwerze, i przypomniałem sobie, że hejmy tam wciąż mamy bazę, EQ, ceki i tak dalej. I pomyślałem, hej, może wpadnę, może się stanie coś fajnego, może coś zrajduję, zobaczymy. Dobra, w sumie to pomyślałem sobie, że może zrobię tripa po okolicy z Dragonem. A wezmę Dragona z jednym boksem i potwieram jakieś drewniane bazy, jak się jakieś nadarzą. Sytuacja wygląda też tak, że mam też apc ale w takim trochę dziwnym miejscu i tak trochę... Nie chce mi się jej aż wyciągać. Mm -hmm. Dokładnie tak. <ścoughs> Kurwa, na pierwszej górce. Kocham tę grę bez kitu. Hello, man. Hello. Ty, oddawaj ten play. Ja just want that glue, okej? Okay? Oh, thanks! <laughs> Jeszcze darmowy batonik? Siema! Co tam wariacie? No, nie wiem. W sensie nie wiem, czy masz ten samnik, co miałeś kiedyś, czy nie. miałeś Tu miałeś Tu, jak zaczynałeś na A no. Tu mnie to faktycznie ciekawe. A dobra, pamiętam cię! O, zajebisty donate, dzięki. Integracja z graczami, trzeba się poznawać, wiecie, nowe kontakty Dobra, pode mną biega typ Już wiem O kurwa Padło mi się, ok? Bo on miał itemy fajne na sobie Granat miał, a mogę torcza Padło od zombie, dobra S? Albo nie S? Tia ja pierdolę Hey, do you have umbrella, maybe? Ok, czyli chyba nie ma. No, oh, never mind. Nie wiem, dlaczego mnie to tak kuręcko bawi, ale te kardzaki i w ogóle zachowanie pojazdów w tej grze to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy. S? Dawaj byku, jedziemy. Normalnie, pasażer został zabrany. Prosto, że tak. Szukamy nowych przygód. Szukamy nowych przygód. Szukamy bazy do rajdu. I erdalamy się tu. O! Ale fajna roleplayowa baza. I żorełko. O, druga parasolka, to jest to, co mi jest potrzebne, ok? Dobra, szukamy kolejnej drewnianej, dawaj. Ło kurwa! Wyskakuj! O, skurwysyn! I tyle z niej było! Nie! Kurwa! To się nie stało. To się nie mogło tak skończyć. Totalnie nie mam pojęcia, skąd mógł ten Shadow napierdalać. No, ripa pecetka, Co to miało być? Ej, ale totalnie nikogo nigdzie nie widzę, jakby, nie wiem, ktokolwiek z tego Shadowa strzelał nie zwrócił uwagi, nie zdążyłem naprawiać abc-ty Okej, okay, troszkę się zaciekawiłem, bo tam po drugiej stronie biega gościu w ciuszkach militarnych Escel, dobra A, ciekawe czy miał coś fajnego Shadow Stalker Hmm, prawdopodobnie upolowałem tego skurwy syna. Tak mi się przynajmniej wydaje, miał adaptywkę. o superaśnie Dużo itemów mam na sobie i powiedzcie mi co ja z tym niwe mam z tym zrobić, co? Jakby no powiem wam, trzypołowa sytuacja, no normalnie APC rozwalona, mój sojusznik zginął W ostatnich chwilach, kiedy już podawałem mu te medykamenty no gówno totalne. Ale plan był taki, żeby i tak coś zrajdować, no bo nawet bez APCET-ki nie ma się co bać. Jak się zginie, to się zginie. Żyje się raz, ok? To tylko gra. Chociaż teraz zwróciłem uwagę, że rozwinąłem swój crafting już na poziom drugi, co oznacza, iż jestem w stanie craftować. Yy, charge To jest dla mnie. O, kurwa, aż mi się... Głos mi się załamał. Tak, biegniemy. Nie wiem jak ja tego nie zauważyłem wcześniej, jadąc na konwój Apcetką, Tu jest ta baza. Przyjrzyjmy się jej, przyjrzyjmy się jej wnętrzu, oczywiście. Oooo, <grywa> a to duże jest i nawet na metal zaczynali wymieniać. Czołg mają jebani. Siema, ma. hello man. Chodzi ktoś kurwa przecież w bazie, 100%. Udini. How are you, man? I'm here. Yo, man, look, look. Look at the tank, okay? No, not this window. Hello. Bycie top jeden, kurwa. Szybko <grymne> plejty, plate play. Mają klima, jebani, więc ciężej się wbić. Ale że on już się tam zlutował, kikuje na mnie. Dobra, ale że on takie głupotki robi. Ich Jest dwóch? E o, faktycznie. Jak mało HP! Ale gówno prawie zrobiłem oh. Dobra, medy mi się powoli kończą Ugrywamy to widzowie 2v1 Legendarne 2v1 Dobra Don't shoot, man! base, I don't want to write, ok? I just want to have some fun Go out, I'm out We have... LPG, go out What? We, we okej, okay, I, i know that Okej okay. Dobra Dach zajęty A, Chyba im rufa otworzę. Będzie prościej OK chłop zaskoczył na dół. Połowa sukcesu dla mnie. Dużo medów. Yammo, tak drugi jest outside. O, okej. Okay. No mają niżej, szafy Niżej są szafy Okej okay. Wow Okej, okay, ich już jest trzech <laughs> Ale roleplay bazy Łoo, czeki CZEKI Okej okay. Ammo do dragona. Jezus, oni mają kozacki staw. Dobra. Teraz mi już żaden nie wejdzie. And one guy is behind the tank. Dobra, gość jest z czołgiem. Na Dobra. Essa. Nie wiem kto to był, ale mógł ktoś już inny przyjść tutaj, kanterować Dobra Mi się zaczyna podobać ten content Tam ktoś zginął, z dobrym EQ Dead Tutaj gościu nic nie miał, on coś miał, on coś miał On coś miał for sure Oj, oj Co? Dobra Mam dużo, dużo rzeczy, które mi są potrzebne. A muszę znowu się wbić tam do bazy tych typów. Okej. Okay. Ten chciał po drewno, pewnie iść, żeby zrobić plejty o, Ale pozwólcie, że ja sobie, wiecie, zabezpieczę się troszeczkę w całej tej sytuacji. Okej. Okay. Chyba jednak nie próbują zabić. Oni nie mają jak wyjść tu do góry. To jest mój największy plus. Dobrze, że mam to PDF w ogóle. Pusty dragon Ja chcę tylko to wziąć a padła mi tutaj drabina Ok, rozwaliłem im łóżka Dobra, trzeba zobaczyć co mają na dole, nie? Kusi mnie, żeby jeszcze zejść na dół I zobaczyć ich lud tam, ale obawiam się, że muszę się jakieś gówno odjebać. Okej, okay, sprawdzamy jeszcze te szafy. Biorę Explo. Tu już nic, tu już nic. Dobra, to tyle z tego rajdu. Ja pitola. Dobra, oni się i tak wylogowali. Dobra, udało się. Spierdalam stąd, to już wszystko. Wróciłem APCT, ale mam jakieś rzeczy na plus, więc spoko. Fajny rajd to był, podobał mi się. Jakby totalnie nie spodziewałem się tego, co tutaj się stanie, że ten gość będzie online, że zawoła jeszcze kolegów, że jeszcze ktoś randomowy przyjdzie. To było naprawdę super, taki rajdzik spontaniczny. Bardziej spodziewałem się, że wiecie, że to będzie coś w stylu, że rozwalę nam ścianę i zbiorę jakiś gówno z szaf. Ale jakby na tym nie chciałem się zatrzymać i chciałem zrajdować przynajmniej jeszcze jedną baskę. Dobra, widzowie, uczyniłem troszkę craftingu. Um... Mm, no, nie mam ich tutaj za dużo. Jest 6, 12, 14 cek. Mam parę sticky najdów i parę nadeów. Brakuje mi eksplo że rzadko zdarza. Zwykle raczej brakuje właśnie najdów na łoszu. Ale jakoś tak się stało, że mieliśmy ich na zbieranie dosyć dużo, więc spoko. Może jeszcze coś do farmie. No, widzowie, ale że ja widzę kolejny cel i to tak blisko mojej bazy. No co, no nie mogę sobie odpuścić. No, będzie offline, będzie, ale mam ochotę sobie przewiercić. Zapytacie się pewnie, co ze sobą wziąłem. Wziąłem dragona, dwie ceki. A ceki w razie gdyby był jakieś metal szafy, może? O kurwa! <laughs> ale nie wiem, czy pamiętacie to z yy, serii Łoszowej, a z września? Draidowaliśmy yy, tego gościa, i że mu się chce dalej tyle grać, jakoś sensownie wbić do środka, ale ja mam wrażenie, że to taki stuprocentowy roleplay, i gdzie nie wejdę, to. Albo niekoniecznie. Serio? O, przejdę się z tymi dwiema cekami, no bo jedna ceka to jest jeden e, woodwall, więc mogę się jeszcze wbić do jakiejś drewnianej baski, więc e, zrobimy sobie szybkiego tripa tam w okolicy skorpiona. O, ale że to jak ktoś próbował sobie zbudować roleplayową bazę w mieście, sprawdźmy czy ona działa i nie działa, ponieważ tu są. Nie, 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 nie,śmy nie. ząbaku bił. Ej, w sumie ciekawie by to było zrajdować. Nigdy nie rajdowałem bazy w mieście. No stać na dachu tego domu w tym mieście mi się jeszcze nie zdarzyło przez tyle godzin w Rain Rainbarela ma u góry. Okej. Okay. Drzwi je były. Tamte wali! Ale zajebiście. Nie wiem czy jest szansa, żeby te zombie... O! Widziałem to! Przestań mi bazę prześladować. Ej, ale to było totalnie przypadkiem. <grym> Okej. Okay. Pierwszy raz rajduję w mieście. O co chodzi w ogóle? Okej okay. Mam już wjazd do środka. Siemanko. Ale fajne mieszkanko. Aha. Ok. O, ale tu coś jest. Patrzcie. Mmm, ale i temów co? Lub 10 najgorzej zużytych cech przeze mnie. No, zdarza się każdemu. A zróbmy bar. Ciup Też tu nic nie było. Dobra widzowie odkryłem prawdziwy Jack po drugiej stronie tego domu Nawet z centerką. Wydaje mi się, że tu może być lepszy lud. Pytanie tylko, gdzie ten zombiak rajduje, powiedzcie mi <grym> bo ja totalnie nie mam pojęcia. Dobra, no nic, trzeba to walnąć któryś już raz cekom. Proszę, niech to padnie w końcu. A bo się zdenerwuje w innym wypadku. Padło. Jezu, tyle czasu. Na takie główienko. Okej, okay, to nie jest ta szafa. Mamy łóżko, mamy... mamy zombiaka. Hejka. Ty sobie tutaj trochę porajdowałeś, tutaj tylko jakaś saberka jest w lokerku. ale tu padło. O, patrzcie, ile drzwi za darmo. Mm, dobra, ile mi zostało cek 5? No to myślę, że walnę po prostu wszystko co tu jest. W całym tym pokoju. a Nie będziemy się jakoś bardzo ograniczać. Hej, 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 hej Raz, dwa Trzy Powiem mi ktoś co się stało z ostatnią ceką, którą tu kurwa postawiłem Okej, okay. zaraz, zaraz rozwiążemy tą zagadkę Ale padło I totalne gówno Najmniej <noise> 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 opłacalny rajd kiedykolwiek Dobra, nie wiem, walę ten locker no zosta jest ta gra o! wróciła. tą <laughs> gierkę całym serduszkiem. Na no skoro wróciła, no to co? trzeba do rajdowywać wszystko na rajdach, więc szafę też walimy proste, że tak. O! Patrzcie jaki ludzi. Mamy to widzowie, gryzlak jest Ach, ym... no nie wiem. Nie wiem co mam wam powiedzieć. Zmarnowałem 14 cek. Bo zużyłem wszystkie jakie miałem i to było moje najgorzej użyte 14 cech. W sensie, no dobra, no niby achievement unlocked i w ogóle. Rajdowanie domku w mieście, zobaczcie, ale fajny content w ogóle roleplayowy i tak dalej. Ale to zawsze jest jakaś przygoda, kto wie, może akurat trafiłby się tutaj jakiś jackpot na tych wanilkach, kiedy, kiedy te wanilki żyją swoim życiem, a nie ma tutaj polskiego community idzie łatwo trafiać takie, na takie bazy, jak wcześniej rajdowałem tą drewnianą, gdzie wbijasz się do środka i goście mają ammo, medy, mają ceki, ammo do dragona i to wszystko jest w szafach drewnianych. To jest taki łatwy loot i zawsze jest na to szansa, ale jakby kiedy. Im no, bardziej tryhardowa baza, tym ciężej o dobry loot czasami mam wrażenie. Przez to, że ludzie chowają itemy, są pokoje jeden na jeden i tak dalej. To wszystko staje się coraz mniej profitowe. W przypadku takich roleplayowych basek jak tamta, roleplayowe takie nazywam, no to pewnie byli jacyś goście, którzy dopiero zaczynali swoją grę bez wczuwania się wunta i tryhardowanie. Pewnie się po prostu dobrze bawili i teraz są wkurwieni, że jakiś chłopim strajhardował i zrajdował bazę. To oni nie przywiązują do tego takiej wagi, jakby nie są świadomi, jak łatwo można zrajdować im bazę, jak łatwo za to wszystko zabrać. I nie myślę, że mają wybudowaną fortecę. Bo przecież jak duża to była baza. I rajdowanie takich baz jest najprzyjemniejsze. Kiedy właśnie trafiasz w nich na jakieś takie ceki. No naprawdę piękna sprawa. Tymczasem, jeżeli ja z Państwem żegnam. Um, idę do swojej baski. Idę zabrać na siebie itemy. Prosto, że tak. I spadam. Siema, chyba, Siema. chyba Siema. ci się zginęło, co? Nie. My? Nie no, nie dawa mi nic. Weź se coś, bo mi to niepotrzebne. Weź. Se. Nie no. Dobra, dzięki. Spoko gość, bo chciał mi idę dać. Pisał wcześniej na czacie. O tutaj. I no, dobro wraca. Ja tych hitów nie chciałem, bo jestem tutaj tylko na chwilę. Więc nie chciałem, żeby gościu się fatygował i mi dawał jakieś tam rzeczy. Ale jak już go spotkałem po drodze, czemu mu czegoś nie dać?